Przez kilka dni warsztatowicze z Polski, z Niemiec ćwiczyli, żeby razem zagrać dla nas w kwadracie. I oto efekt!
Seven years of deadline, good things in your past.
Der Workshop hat doch eigentlich gezeigt, dass
Koncert pokazał, że ten tydzień był bardzo dobry, bardzo dobrze go wykorzystaliśmy. Musimy pamiętać o tym, że tydzień to jest naprawdę bardzo krótki okres czasu na przeprowadzenie takich warsztatów i doprowadzenie takiego koncertu, dlatego uważam, że wynik, jaki osiągnęliśmy, rezultat był bardzo dobry.
zeigt, dass es gut geworden ist.
Let the good times roll. Let the good times roll. Let the good times roll. No, let the good times roll. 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 I don't care if you're young or old.